Zaciekawiłeś mnie. Nie szukam maskotki, zabawki, syna, wnuka, psa, świni, cwela, mastera, tylko pełnowymiarowego i ciepłokrwistego partnera, który nie boi się bliskości. Ideolog.
Finally I found you wandering my way. Your cheeks, your eyes, your smile, that's all it takes.
Ciągle myślę, że jeszcze się coś może zdarzyć.
Ja mam nadzieję, że się już nic nie zdarzy.
<laughs> W moim życiu.
No i
A ja mówię o swoim. Why? Ja mam 50 lat od was więcej. Zdajcie sobie z tego sprawę.
Never let someone so close again.
Maciek mi po prostu zazdrościł, jak to określa Stara Gwardia, wszystkiego, mojej chęci pójścia na wódkę, do kabaretu, do szaleństwa jakiegoś. Bo Lula to, bo Lula ma 100 kochanków, bo mówił to jak gdyby z pretensją. No mnie tam się podoba nawet. A i daje ile gwiazdek, zobacz.
dwie.
Dwie.